Tak.
Ale nam niespodzianki nie odblokowała.
Dziewięć. Osiem. Siedem. Sześć. Pięć.
A im się nie pokazuje?
Uwaga na Rain of Fire, pamiętaj, cztery.
Akurat stoisz.
Trzy. Dwa. Dobra, Shield Walla w razie W jeszcze wrzucę. Jeden. Zdychaj, szmata. Gzy.
Jest kurwa.
Jaki sword zajebisty, omygy pod tanka, ale omygy fajne. Dobra, lecimy dalej.
Widzę gdzieś? Właśnie tyle rzucałem go.
No nareszcie. I,
I kto jest fajny? I kto jest fajny? Alanek jest fajny.
i zrobiliśmy, i zrobiliśmy ze wszystkimi nawet, z tymi pomocnikami. Omygy. Ej, uwaga.